Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Kacper, a ja witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite na moim kanale. I dzisiaj was witam w bardzo ciekawym i fajnym odcineczku, gdyż witam was w dziewiątym sezonie Fortnite Battle Royale. Jak widzicie, jesteśmy w lobby, nawet jeszcze nie wszedłem do tego lobby, jestem przed i jak widzicie, już tutaj się samo to zmieniło, wybór modu gry jakby. Więc co, wchodzimy sobie w Battle Royale, niech nam się wczyta właśnie ten tryb. A my co, ja tak naprawdę dopiero pierwszy raz wchodzę. Jestem trochę opóźniony, gdyż oglądałem trochę tego sezonu u paru youtuberów, ale nie jestem też taki obczajony. Ale obejrzymy sobie filmik najpierw. Obejrzyjmy filmik. Dobrze. Banan i Bambik wbiegli do bunkru. Okej. Bardzo fajny bunkier ogólnie. Disco i takie tam. No i się zaczyna zabawa. Bananek ćwiczy. Bawią się świetnie. Otwierają lodówkę. O! I nie ma nic. Nie mają co jeść. Siedzą w bunkrze, a nie mają co zjeść. O, jakieś roboty otwierają ten bunkier chyba, ale on jest bardzo tutaj poniszczony. O nie, ten Bambik zarósł i jeszcze pije tego bananka, który z nim tutaj był. Nie, ale to jest smutne, ten bananek w środku. No i te tilted nowe. To jest po prostu... Przyszłość jest twoja. Sezon 9. Fortnite. No wam powiem, że... O, jesteśmy w lobby, poziom pierwszy, Boże. Jak ja miałem już taki wysoki poziom, a teraz nic. O, dobrze, kurde, wam powiem, że... Z początku nie byłem przekonany do tego sezonu, ale tak trochę pooglądałem i naprawdę teraz wygląda fajnie. Możecie się spodziewać kolejnego odcinka właśnie z kupowania karnetu, bo teraz wyszedł nowy karnet. Gra jest... Okej, co jest w środku? No jakieś skiny, coś ten. Okej. No przewiń się. A, mogę sam przewinąć. Nowość Fortbyte, co to jest? Nowością karnetu w tym sezonie są Fortbyte. Wykorzystujcie wskazówki, znajdujcie je na wyspie, co pomoże wam zdobywać nagrody karnetu i odkrywać sekrety sezonu 9. Okej, jakieś Fortbyte'y teraz doszły. No widzę, że naprawdę w przyszłość poszli, bo jakieś tu ala coś z komputerem związane, nie?
Dobra. Aha, i wstecz, tak? No, karnet myślę, że sobie kupimy, więc możecie się spodziewać, że w przyszłym odcinku będzie kupno karnetu. Ogólnie to mi się podoba, więc myślę, że fajnie by było zdobyć tak najszybciej. Aha. Okej. Fajne, fajne to. Nie wiem, czy słyszycie, jak to piszczy, ale <laughs> okej. Fajne to jest na... Tutaj nowa lotnia jakaś taka zwykła. No i ten bambik zarośnięty, nie? No mam nadzieję, że go jak najszybciej zdobędę, bo naprawdę jest ciekawe. Jakieś malowanie tutaj. Co jeszcze więcej? Tu jakiś plecaczek, 100 fałdolków. Tutaj jakiś lot fajny. O, malowanie nawet tu jest. Zwykłym. Krok kurczaka, ty. Też dobra emotka. O, tu kilo za ten jest. Taki młot ala coś, też dosyć ciekawy. Lotnia. O, lotnia też mi się podoba. Ta lotnia akurat mi się podoba. No ta emotka taka opluwająca trochę można powiedzieć, nie? Skin to ten całkiem taki okej jest w miarę. Ten kill off taki sobie. Tutaj ten taniec jest spoko. Ten taniec jest spoko. Co tu jeszcze? O, ta lotnia, no powiedzmy taka robotowa bardziej. O, ale to mi się podoba. To jest fajne. O, i ten skin, nie? Ten skin jest kozak. Kozak jest skin, mam nadzieję, że uda mi się go zdobyć, nie? Luzackie kroki, super taniec. To też jest spoko. I za setny poziom jest taki skin, Mściciel. Naprawdę ma 11 styli. I tutaj mamy kogut. Spoko. Zobaczmy sobie karnet za 950, czyli tak jak zwykle. I sobie myślę, że kupimy od razu ten. Ale na razie nie w tym odcinku, a w kolejnym sobie kupimy. Więc co, zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj jakieś kolejne są zadania. A to muszę karnet sobie kupić, żeby zadania wykonać. Tutaj Fortbyte jakieś. Ale nie mam pojęcia, o co chodzi, nie? To będę musiał sobie ogarnąć. Czekajcie, karnet tutaj ogarnięty. Co tutaj jeszcze takiego ciekawego? O, tutaj jakieś... A, to skiny już dochodzą. No spoko, spoko. Okej. Aha, i teraz tak się zmienił ten... A, no też całkiem spoko wygląda. Ja sobie kupię teraz karnet, bo będzie dobrze. Więc tak. Ja sobie lecę odpalić solo i zobaczymy, jak ta gra wygląda teraz w środku. A w sumie myślałem, że zrobię cięcie, ale może nie będę robił cięcia.
No, w sumie szybko znalazło gierę. Z tego co wiem, to usunęli wolne pompy. No, to może być dla mnie na razie szok jak na początek, bo no... Kurde... Szybkie wolne pompy to było jednak coś, nie? A z tego co wiem, zostały teraz szybkie tylko pompy i maksymalny damage jest 130, nie? A wiem, jak złota czy fioletowa, ta nowa, jak to się na nią mówiło, to ona zadawała po 200, 210. To wiecie, człowiek na hita, nie? Leciał. A teraz no... Wiecie, o, lobby jest naprawdę fajne. Fajne lobby jest. Takie dosyć, dosyć ciekawe. Dobra. Gdzie my lecimy? Polecimy sobie na Tilted, zobaczyć, jak wygląda to nowe Tilted. Bo to jest Neo wykrzywione. Tam mamy super market. Nie, to jest mega market. Market? Tak, market. I ogólnie nowy wulkan jest, bo on wybuchł, się zrobił taki krater teraz. Więc naprawdę się trochę pozmieniało. I są te takie rury powietrza tutaj, jak widzicie. One jakby nas unoszą i możemy się przenosić, nie? Przez to. Dobra, zobaczmy, bo ja tak to jest moja pierwsza giera, więc wiecie. Mogę od razu zginąć, bo ja mogę nie ogarnąć, ale to jest pompa, ty. Szybka. Dobra, zobaczmy. Czekajcie, przełożę sobie. Mam typa gdzieś. Mam typa. Gdzieś oni się biją, ale nie wiem gdzie. Ja nie widzę. I dobra, bo ja taki nieogar normalnie totalny, nie? Ja nie widzę ich, nie? O kurde, ducha załączył, ty. Ja nie wiem, co się dzieje ogólnie. Idziemy na górę, bo oni się biją tu chyba u góry.
No gdzie oni są? A tu jeszcze są schody, ty. Jezu, jakie to jest skomplikowane. Nie! Dostałem... Aha, dobra. Pozdro 600, nie? Dostałem taneczną akurat. No. No widzicie, no tak to czasem bywa. Ale ja po prostu jestem nieogarnięty, bo ja pierwszy raz, mówię, leciałem na tę miejscówkę i w ogóle pierwszy raz odpaliłem grę po pobraniu nowego sezonu, więc mówię, że jestem nieogarnięty. No, ja nie chciałem się wam gierki pokazać, a no ten sezon nowy mniej więcej pokazać, jak on tutaj wygląda. Aha, i tutaj są te. Okej. Lobby. Dobrze, ja wam tu nie będę przedłużał, bo i tak myślę, że większość, kto gra, to wie, jak wygląda, bo już był w grze i tak dalej. Więc no co, ja wam nie będę pokazywał, pokazywałem wam po części tak na szybko karnet, Neo Tilted też wam pokazałem, jak tutaj wygląda, więc co. Ja wam w dzisiejszym odcinku dziękuję, mam nadzieję, że wam się podoba, że pokazałem wam po części ten nowy sezon. I co? Lajkujcie, komentujcie, subujcie i na razie trzymajcie się i cześć!